Dziękujemy firmie BENIX za nominację do challenge'u Wyślij Bruce'a do Bostonu.
Oczywiście dołączamy się do zbiórki pieniędzy na operację serca Mateusza.
Bruce już zameldował się w naszej fabryce, pomagał nam w codziennych obowiązkach, pracy na stolarni, przygotowywaniu wyrobów do wysyłki, a także testowaniu gotowych produktów. Sami zobaczcie. Mateusz, przesyłamy Ci dużo ciepła i energii. Czasu pozostało niewiele, a droga daleka. Dlatego poprosiliśmy Bruce'a, by wezwał posiłki.
Nominujemy następujące firmy: Grupa Meblowa Henryk Kaczorowski, Gabi Meble, Meble Marzenie oraz Polak Meble.
Teraz wasza kolej. Do dzieła! Bruce!
Ruszaj w drogę!